Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Artur Kwasek. Od blisko dwudziestu lat jestem wykładowcą w Polish Open University. Można powiedzieć, że życie to jeden wielki egzamin. Brałem udział w wielu egzaminach i to po dwóch stronach barykady, zarówno jako egzaminowany, jak i egzaminujący. Dlatego mogę dzisiaj z całą stanowczością powiedzieć, że dobre przygotowanie do egzaminu było jednym z podstawowych czynników sukcesu. Egzamin maturalny to jeden z najbardziej stresujących momentów w życiu ucznia, również dlatego, że jest to pierwszy tak poważny egzamin. Każdy z Was chciałby wypaść jak najlepiej. Dlatego też przez wiele miesięcy czytacie, analizujecie, utrwalacie zadany materiał. Tymczasem ustny egzamin z języka polskiego to nie tylko wiedza, ale także umiejętne jej zaprezentowanie. Stąd pomysł przygotowania warsztatów, które pokażą Wam, w jaki sposób należy przygotować się do wystąpienia przed komisją egzaminacyjną oraz co można zrobić, aby zapanować nad stresem związanym z tym wystąpieniem.
Egzamin ustny z języka polskiego należy do tak zwanej części wewnętrznej egzaminu maturalnego i jest obowiązkowy. Trwa około dwudziestu pięciu minut i składa się z dwóch części. Z prezentacji tematu wybranego ze szkolnej listy tematów piętnaście minut oraz z rozmowy z zespołem egzaminacyjnym dziesięć minut. Co stanowi dla Was największą trudność?
Jak wspominasz swoją prezentację maturalną?
Bardzo dobrze, mimo wielkiego stresu, ale to było dla mnie, to było dla mnie wyzwanie i jestem zadowolony z niej bardzo. Największy problem miałem w, z rozpoczęciem pisania prezentacji, ponieważ nigdy wcześniej nie robiłem czegoś takiego i no, nie wiedziałem, w jaki sposób sformułować swoje myśli. No, najgorzej miałem z definicjami, bo wiadomo, definicje w momentach stresujących są trudne do przypomnienia sobie. No, egzaminatorzy stwierdzili, że byłem dobrze przygotowany. Ja osobiście mam wrażenie, że mogłem poczynić więcej przygotowań, czyli powtórzyć ją jeszcze parę razy w domu, wygłosić paru innym osobom.
Warsztaty, które dla Was przygotowaliśmy, zostały podzielone na trzy części, odnoszące się do najczęściej zgłaszanych przez Was problemów związanych z przygotowaniem prezentacji maturalnej oraz z wystąpieniem przed komisją egzaminacyjną. Czyli podstawowe problemy związane z przygotowaniem prezentacji, podstawowe zasady autoprezentacji oraz sposoby radzenia sobie ze stresem związanym z wystąpieniami publicznymi, w tym wypadku z egzaminem.
Bez względu jednak na to, jak bardzo ciekawy jest temat, jak wiele już masz zgromadzonych materiałów pomocniczych, Twój wysiłek zostanie zmarnowany, jeżeli proces przygotowania prezentacji nie zostanie rozpoczęty odpowiednio wcześnie. Na prezentację możesz przeznaczyć tylko kwadrans. Mało? Niekoniecznie. Wykres obok przedstawia zależność czasu trwania prezentacji od uwagi, jaką poświęca mu widz. Tak więc z Twojej piętnastominutowej prezentacji egzaminatorzy zapamiętają około czterdzieści procent informacji. Gdyby prezentacja trwała czterdzieści pięć minut, ilość zapamiętanych informacji spadłaby do dwudziestu procent. Powinieneś mieć świadomość, że tekst wygłoszony w czasie piętnastu minut zajmuje od około dwóch i pół do czterech stron formatu A cztery zapisanych drukiem, którego wielkość czcionki wynosi dwanaście punktów. Na pierwszy rzut oka to dużo. W trakcie przygotowania zrozumiesz jednak, że to niewiele. Sztuką okaże się napisanie prezentacji w sposób zwięzły i treściwy.
Przystępując do pracy nad prezentacją, prawdopodobnie będziesz miał do czynienia z tak zwaną blokadą twórczą, co będzie Ci bardzo utrudniało rozpoczęcie pisania treści wystąpienia. Głowa będzie pełna pomysłów, informacji, które będziesz chciał przekazać, ale nie będziesz potrafił tego przelać na papier. Aby uniknąć tego problemu, przed przystąpieniem do pracy musisz sobie zadać dwa bardzo ważne pytania. Po pierwsze, jaki jest cel prezentacji oraz kto będzie Twoim audytorium.
Podstawowym celem egzaminu ustnego z języka polskiego jest sprawdzenie umiejętności związanych z analizą i interpretacją dzieł literackich, wskazywaniem i charakteryzowaniem związków literatury z innymi dziedzinami sztuki, rozwiązywaniem stawianych przed zdającym problemów językowych. Egzaminatorzy ocenią również stopień opanowania umiejętności argumentowania wyrażanych sądów, obrony własnych przekonań i formułowania wniosków. Dlatego tak ważne jest opanowanie przez Ciebie sztuki autoprezentacji. Kto będzie Cię oceniał? Na egzaminie ustnym maturzystów ocenia przedmiotowy zespół egzaminacyjny, nazywany potocznie komisją egzaminacyjną. W każdej szkole powołuje się takie zespoły w sposób określony przez odpowiednie normy prawne. Zespół przedmiotowy tworzą trzy osoby, nauczyciele języka polskiego. Spośród nauczycieli polonistów wchodzących w skład przedmiotowego zespołu egzaminacyjnego, przynajmniej jeden musi być zatrudniony w innej szkole niż ta, w której znajduje się zespół.
Zespołowi egzaminacyjnemu mogą towarzyszyć obserwatorzy, na przykład ekspert Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. Nie mają oni prawa głosu, nie mogą także wpływać na wynik egzaminu. Ich zadaniem jest między innymi sprawdzenie, czy egzamin przebiega bez zakłóceń. Po określeniu celu prezentacji możesz rozpocząć pracę nad ramowym planem prezentacji, czyli tak zwanym konspektem. Jest to dokument stanowiący scenariusz Twojego wystąpienia. Ramowy plan prezentacji pełni istotną rolę w procesie przygotowania prezentacji oraz podczas wystąpienia przed komisją egzaminacyjną. Dzięki niemu nie zapomnisz, o czym chcesz w danym momencie mówić. Dokument ten stanowi również doskonałą bazę dla przygotowania materiałów dodatkowych. Gdy zbierzesz już właściwy materiał, zapoznasz się z nim, przeanalizujesz go i zinterpretujesz, będziesz musiał przejść do etapu kompozycji swojej prezentacji. Warunkiem podstawowym dobrej prezentacji jest świadomość elementów, jakie powinna zawierać, oraz świadomość ich funkcji. Wypowiedź o charakterze argumentacyjnym, a taki charakter ma prezentacja maturalna, musi składać się ze wstępu, rozwinięcia i zakończenia. Każda z tych części ma swoje specyficzne cechy i wchodzi w zależności z pozostałymi. Ilustruje to zamieszczony obok schemat przedstawiający przykład modelu kompozycji wypowiedzi. Wstęp prezentacji stanowi wprowadzenie w problematykę wystąpienia. Istotne jest, aby był on atrakcyjny dla odbiorcy. Powinien go zaciekawić, przekonać, że poruszany problem jest ważny, warty uwagi. Najpierw powinno pojawić się zarysowanie kontekstu wypowiedzi, a następnie przedstawienie problematyki, której wypowiedź dotyczy. Należy również jasno sprecyzować cel prezentacji. Następnie w sposób zwięzły powinno się zapoznać odbiorcę z zawartością głównej części wystąpienia, czyli tak zwanego rozwinięcia. Dobrym sposobem na uświadomienie sobie, jak powinien być zbudowany wstęp, jest ćwiczenie polegające na analizie zaznaczonych wytłuszczonym drukiem wprowadzeń do artykułów prasowych. Doskonaląc umiejętność budowania wstępu, warto podejmować ćwiczenia związane ze streszczaniem czytanych tekstów, na przykład prasowych.